Pierwsza cecha przystawania trójkątów bok, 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 w skrócie BBB. Na początku definicja, a za chwilę przykład. Jeśli dwa trójkąty mają odpowiednie boki równej długości, to są przystające, to znaczy takie same. Jak pokazuje rysunek, zarówno w jednym, jak i w drugim trójkącie boki są długości odpowiednio A, B, C, tutaj również A, B, C, więc w obu trójkątach boki są równe, więc te trójkąty są przystające, czyli takie same. Teraz zróbmy przykład. Czy podane trójkąty są przystające? Na podstawie pierwszej cechy przystawania trójkątów BBB, czyli bok, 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 w obu trójkątach boki są równe, zatem trójkąty są przystające na podstawie cechy przystawania bok, bok, bok.